Modlitwa językami to potężna broń, którą dałem każdemu pragnącemu. Zwyciężycie wszystkie podstępy wroga, jeśli będziecie modlić się bez ustanku. Rozpalcie na nowo dary, które wam dałem, abyście nie byli bezużytecznymi, bo wiele może zmienić modlitwa. I ja chcę was używać do ratowania zaginionych w tym świecie. Powróćcie do pierwszej miłości, którą ja pierwszy was umiłowałam. Módlcie się w każdym czasie, a wielu w ten sposób zostanie uratowanych. Sami będziecie zbudowani, napełnieni moim duchem. Nie bójcie się, ale przychodźcie i wołajcie, a ja jestem dobry i dam każdemu, kto pragnie, a będzie miał więcej i będzie służył tam, gdzie ja go postawię. Wielu na świecie mnie nie zna, tak jak i wy mnie nie znaliście. Słyszeli o mnie, a ja chcę czynić przez was moje dzieło. Tylko przychodźcie i porzućcie swoje plany. Ja was wypełnię i będziecie oglądać wielkie rzeczy, które ja będę czynił przez wasze usta i ręce. Nie zwlekajcie, odrzućcie wszystko to, co was kala, krępuje, co gniecie i kradnie wolność. Ja jestem z wami poprzez mego ducha. Przychodźcie. Amen.